Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. Mamy trzecią niedzielę Adwentu, rok A. No i kochani, temat w pierwszym czytaniu, że Pan Bóg sam przyjdzie, aby nas zbawić, nie przez żadnego pośrednika, nie przez jakiegoś człowieka, ale sam konkretnie do nas przyjdzie. I to jest bardzo dobra wieść. Tak jak, kochani, w Starym Testamencie mieliśmy wyjście z Egiptu Izraelitów i tamta obecność Boża rzeczywiście była widoczna w tym słupie obłoku, w słupie dymu, w słupie ognia, tak? Dosyć tajemnicza, dosyć przerażająca. No to tutaj Pan Bóg mówi, że we własnej osobie przyjdzie do nas. No i będzie z nami najbliżej, jak to tylko się da, czyli stanie się jednym z nas. Podobny będzie we wszystkim do nas, oprócz grzechu oczywiście. <clears throat> Sam Pan Jezus do nas przyjdzie. Oczywiście Izajasz tak tego nie opisuje, ale my w tej naszej interpretacji katolickiej widzimy tutaj zapowiedź przychodzącego Chrystusa. Ta pustynia, spieczona ziemia, która się rozwesela i która potrafi zakwitnąć nawet wtedy, kiedy ma tylko troszeczkę wody, tak? Wystarczy troszeczkę wody i już ta spieczona ziemia palestyńska już zakwita, tak? Każda roślina jest tam przyzwyczajona do tego, że no, jest mało wody i kiedy ta woda się pojawia, to od razu wszystko kwitnie. Być może właśnie Izajasz miał takie doświadczenie, widział to na własne oczy, kiedy spadał deszcz, wystarczyło tylko tam kilkanaście godzin i wszystko zaczyna się rozwijać. Bardzo ciekawy widok. Także tutaj podobnie, kiedy Pan Bóg przychodzi i czasami Pan Bóg jest opisywany jako właśnie ta rosa, czy jak spadający deszcz, który zwilża tę spieczoną ziemię, to może być i z nami. Także tutaj, kochani, przychodzący Bóg może dokonać w nas właśnie tego rozwoju życia. Może w nas rozwinąć życie, tak? Bóg, który przychodzi, jest dawcą życia, dawcą błogosławieństwa, więc ta spieczona ziemia mojego serca może stać się pięknym ogrodem, po którym właśnie przechadza się sam Pan Bóg, tak? Może stać się ogrodem rajskim. Także daje nam też Izajasz wskazania, żebyśmy byli odważni, nie bali się, bo Pan Bóg sam przychodzi, żeby wzmocnić te nasze omdlałe kolana, żeby wzmocnić nasze wątłe siły. Także On jest tutaj gwarantem i naszej siły do tego, żeby podążać prawidłową drogą, i On jest dawcą życia, dawcą błogosławieństwa, który potrafi sprawić to, abym kwitnął wreszcie. No i zapowiedzi nadejścia Pana Boga to jest właśnie to, kiedy oczy niewidomych przejrzą, uszy się otworzą, chromy zostanie uzdrowiony, będzie mógł normalnie chodzić, nawet wyskoczy jak jeleń, tak? I niemi zaczną mówić, czy nawet radośnie wykrzykną, tak? W obliczu Pana, który już się zbliża, który za chwilę przyjdzie. Oczywiście tutaj wszystkie te jakieś defekty fizyczne naszej ludzkiej natury, czy to, że jestem niewidomy, czy głuchy, czy niemy, czy nie mogę chodzić. Oczywiście tutaj patrzmy na to z perspektywy duchowej, że ja jestem ślepy duchowo, głuchy duchowo, że ja nie mam czucia duchowego. Także tu, kochani, pamiętajmy o tym, że Pan Bóg prosi, pamiętajmy o tym, żeby prosić Pana Boga o uzdrowienie właśnie tych naszych oczu, uszu, tych naszych zmysłów wiary. Drugie czytanie mamy, kochani, z listu Jakuba. To jest już końcówka tego listu Jakubowego. Aby cierpliwie czekać, bo cały czas jesteśmy w tej pierwszej części Adwentu, czyli oczekujemy powtórnego przyjścia Chrystusa na końcu czasów, kiedy zakończy czas i dokona sądu ostatecznego, tak? Obraz rolnika, który cierpliwie czeka na plon i wiadomo, że ten plon się pojawi, tak? Tak samo my wiemy z pewnością, że Pan Bóg również się objawi. Nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego, byśmy nie popadli pod sąd. Oto sędzia z wielkiej litery stoi przed drzwiami. Za przykład wytrwałości, cierpliwości weźcie, bracia, proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. I też, kochani, ci prorocy Starego Testamentu wyczekiwali powtórnego przyjścia, wyczekiwali przyjścia Boga, przyjścia Mesjasza. No i z tą nadzieją posnęli, tak? Także i my pamiętajmy o tym, żeby do końca naszego życia wyczekiwać tego powrotu Chrystusowego. I podobnie jak prorocy, którzy pragnęli ujrzeć Mesjasza, to my i tak jesteśmy w lepszej sytuacji, bo my Chrystusa i słyszymy, i widzimy, i możemy Go dotykać, tak? Za każdym razem, kiedy przychodzimy do kościoła, to przecież nie możemy się wymówić od tego, że ja Pana Jezusa nie widziałem, nie słyszałem, nie dotykałem Go. Bo za każdym razem Pana Jezusa mogę usłyszeć i dotknąć i zobaczyć. Także nie mówmy o tym, że Go nie widzimy, czy nie słyszymy, czy nie możemy dotknąć.
I tutaj, kochani, pamiętajmy o tej naszej nadziei zmartwychwstania, tak? Czyli tego sądu ostatecznego i przyjścia Chrystusa. Cierpliwie tego oczekiwać. Gdyby się zdarzyło tak, że no umrzemy, no to też nie ma żadnej straty, bo jeśli moje życie było w nim ukryte, to w jego rękach również będzie moja śmierć. Nie ma problemu. Nie ma problemu dla niego, aby mnie wskrzesić na nowo do życia. Także wszystko jest w porządku. Tylko właśnie zależy, czy ja będę cierpliwie go oczekiwał. Czy będę oczekiwał na tego mojego dawcę życia. I sama Ewangelia, Jan w więzieniu wysyła swoich uczniów do Jezusa z pytaniem, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Tutaj często wielu kaznodziejów mówi, o, nawet taki twardziel jak Jan Chrzciciel, nawet taki czerstwy gość, i on zwątpił w Jezusa, bo był w więzieniu, był sam i bidok taki, ojejku, no i może miał wątpliwości, czyli jest podobny do ludzi, jest podobny do nas, którzy też mamy wątpliwości. Nic bardziej mylnego, kochani. Nic bardziej mylnego. Dla Jana Chrzciciela to nie ma różnicy, czy on jest w więzieniu, czy on jest na pustyni. On przecież wychowywał się na pustyni w obecności Bożej. To Pan Bóg zapewniał mu wszystko na pustyni. To Pan Bóg go prowadził po tej pustyni, tak jak Izraelitów. Także tutaj dla Jana Chrzciciela to nie ma żadnej różnicy, czy on jest na pustyni, czy on jest w więzieniu, bo i tak Pan Bóg jest z nim. I Słowo Boże jest do niego kierowane. Także wszystko jest w porządku. A jak zatem wyjaśnić te słowa, to zapytanie, które skierował do Jezusa? Czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy się spodziewać? Orygenes, mój ukochany komentator Pisma Świętego, pisze w tym miejscu mniej więcej takie słowa, że Jan Chrzciciel ten moment właśnie oczekiwania Janowego przenosi już do otchłani, czyli do tego miejsca przebywania zmarłych przed przyjściem Chrystusa, tak? Czy ty jesteś tym, który ma przyjść? Oczywiście do tego Szeolu, do tego miejsca przebywania zmarłych, czy też innego mamy oczekiwać? Jan Chrzciciel, który zdaje sobie sprawę z tego, że za chwilę umrze, że ta śmierć już się zbliża, zadaje pytanie Jezusowi, czy ty jesteś tym, który właśnie zstąpi do otchłani? Czy też innego mamy oczekiwać, kiedy sam Jan, tak, ja zejdę do tej otchłani, do miejsca przebywania zmarłych, czy ty zstąpisz tam, żeby nas wybawić? Także tutaj to pytanie nie jest wyrazem Janowej niewiary, tylko Jan przenosi całe to pytanie już właśnie do tego życia przyszłego, do tej zbliżającej się śmierci, tak? On, który za chwilę zejdzie do tej otchłani, I będzie przebywał z tymi wszystkimi zmarłymi. No właśnie, czy też mamy oczekiwać ciebie, czy kogoś innego? No i Jezus odpowiada Janowi słowami proroctwa Izajaszowego, tak? Że niemi mówią, niewidomi odzyskują wzrok, głusi słyszą, ubogim głosi się dobrą nowinę, a błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. No właśnie. Czyli Jan zrozumiał, aha, no to już nadeszły te czasy, słowo się spełniło, wszystko jest w porządku, mogę umierać. Nie ma problemu. Nie ma problemu, słowo się spełniło. Super. O to chodzi. No i później cała nauka Jezusa o Janie Chrzcicielu, kogo żeście wyszli słuchać na pustynię. Jakiegoś koleżkę, który jest królem, popatrzeć sobie tam, jak te trawy, te sitowie tam się kołysze na wietrze, czego żeście wyszli słuchać? No i to też te pytania <laughs> uderzają w tych wszystkich, którzy Jana Chrzciciela słyszeli, tak? No i co? Usłyszałeś go i co z tobą? Nawróciłeś się? Coś się zmieniło w twoim życiu? Posłuchałeś go? A jeśli mówisz, że go posłuchałeś, no to mnie przyjmujesz jako tego, którego on zapowiadał? No jak jest z tobą, koleżko? No to powiedz. Tak? Także tutaj Pan Jezus od razu z grubej rury wali do tych wszystkich, którzy słuchali Jana. Czy dają posłuch Janowi? Tak. Więcej niż proroka. Oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Oczywiście tutaj nawiązanie do proroka Malachiasza, do końcówki jego proroctwa, gdzie rzeczywiście tutaj pojawia się imię Eliasza, tak, że ja poślę proroka Eliasza przed tobą. No, także tutaj Jan jest w tym duchu proroka Eliasza. No i Jezus go utożsamia, Jana Chrzciciela z Eliaszem. Między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, czyli w tej naszej ludzkiej kondycji Jan zdobył już wszystko, można by powiedzieć. Można by powiedzieć, że to jest taki doskonały człowiek przed przyjściem Chrystusa, przed dziełem Chrystusa. O, coś takiego. Można by tutaj Jana Chrzciciela wpisać w poczet tych największych ludzi, których właśnie tutaj chwali Pismo Święte. Obok Henocha, który został zabrany z ziemi, był przyjacielem Boga. Eliasza właśnie, który został zabrany w tym ognistym rydwanie, tak? Mojżesza, którego grobu do dzisiaj nie można znaleźć, tak? Także tutaj można w poczet tych największych przyjaciół Pana Boga wpisać Jana Chrzciciela i on jest właśnie tym największym.
I co jeszcze Jezus dodaje? Ale najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż On. Także to, co przynosi Jezus, ta nowość i to nowe życie, które przynosi Jezus, jest o wiele większe niż właśnie doskonałość ludzka tego właśnie największego spośród narodzonych z niewiasty, tak? Czyli Jana Chrzciciela. To, co Jezus mi przynosi, do czego mnie zaprasza, jest o wiele chwalebniejsze, o wiele wznioślejsze niż właśnie tutaj doskonałe życie Jana Chrzciciela. Także, kochani, przyjmujmy całymi garściami właśnie to życie, które mi ofiarowuje Jezus. No i od Jana Chrzciciela przechodźmy od razu do Jezusa. Dobrze, to wszystkiego Wam Bożego, kochani. I na razie siema.